Witam. Wychodzimy z tej jaskini. I zmierzamy niby do miasta, niby nie, niby tak. Nie wiem. To jest miasto? To raczej.
To dokąd pój-
A jak?
A więc to tak. No dobra, lepsi już piraci niż ci cho...
Dobrze.
Piraci nie są tu zbyt lubiani, więc lepiej się... Jeśli jesteś tu...
Wie.
Tak, że musisz...
Dlaczego?
Bo jak zwierzęta cię nie zjedzą, to dzikusy.
To.
Tutaj rusznikarz jest chyba Webster, tak?
Czego poszukuję? Pistoletów, kul czy prochu? Mnóstwo ognia za niewielką cenę.
Masz.
A, muszkiety, szlachetna broń, ale biada, jeśli twoja broń wpadnie w...
Więc masz?
Oczywiście, ale nie mogę sprzedać muszkietu. Potrzebuję zgody.
Pokaż.
To mi daje pistolet plus dwadzieścia, wow.
Co ja jestem? Rusznikarz?
To jest rzeźnik.
Szukasz Tita?
Myślisz, że potrzebują, że...
Raczej tak. Jeśli... Jeśli jesteś głodny.
O właśnie, przyciszę troszkę muzykę. Może być.
Masz tylko mięso.
Broń możesz kupić od Kowala lub u Webstera, ale jeśli szukasz wie...
Tylko wieprz.
Mniej więcej. Nie moja wina, stary. Ale mogę ci zrobić ładny steki, mielone, flat.
Nie, dzięki.
<clears throat> Tak, młody człowiek.
Halo. Jesteś...
<clears throat> Tak. Młotek, kolejny idiota. Choć nie dbają o swoją... I kogo winią?
Złodziejstwo dziesięć.
Co tu macie?
Nie lubię zwykłych oglądaczy. Kupujesz?
Jeśli są dobre, to możliwe.
Nie spiesz się. Przecież nie czekają na ciebie.
Mogę.
Ty?
Mogę się...
Najpierw naucz się stosownie ubierać.
Pokaż.
Szabelkę sobie mogę założyć. I mogę posprzedawać rzeczy.
Pok... Niczego nie ma tu dla mnie.
Tutaj jest ten Benito. Armaty można użyć.
Patrzysz na cudeńka, prawda? Wyloty luf były... Mają lepszy zasięg niż większość armat pokład.
Fajnie.
Fajnie. Fajnie?
Jesteś...
To takie oczywiste.
Troszkę.
Powściągliwość roku. Tak, naprawdę czasem mnie ponosi. Ale armaty są moim życiem. A ty coś z morzem? Wyglądasz jak żeglarz.
Nie jestem pi...
I tak ciężko tu znaleźć. Szkoda. Chciałbym jakiegoś spotkać.
Brat...
Mamy muszkiety, którymi trzymamy ich na dystans. A co jeśli nad... Wrona już próbował szczęścia, ale czarna Betty pogoniła ich.
Służ...
Oczywiście, w takich ciemnościach i przy takiej fali, w takiej sytuacji do dobrego strzału trzeba mistrzowskiego kanoniera.
Czy to wszystkie...
Nie, na wieży. Widzisz? Możemy wziąć przeciwnika w dwa oka.
Mm, ciekawe. Jest statek jakiś.
Chyba musisz się napić. Chyba się nie znamy. Nieczęsto widuję.
Teraz jeszcze... Jestem...
Nie ma.
A jeśli...
M. M. Jest.
Chciałbym te trzydzieści. No w końcu miałem iść tą drogą, żeby być złotoustym, że tak powiem. Więc no... Wypadałoby. Chciałbym być szczery. Weźmy sobie.
Chyba musisz... Chyba się nie... Nie...
Z kim mam przyjemność?
No proszę. Dobrze wychowanego mężczyznę spot... Jestem Sofia. Miło mi cię poznać, kochanie.
Co cię tu sp...
Nie miałam wyboru, kochanie. Miguel i ja widzieliśmy napis. Wsiedliśmy więc na pierwszy...
Powiedz mi...
Arborea to ogromne i stare. Wiele potrzebnych ci rzeczy znajdziesz tu. To nie jest najbezpieczniejsze miejsce na...
Chcę dowiedzieć...
Strzelaj, kochaniu.
Czy...
Co?
A... Muszę...
U mnie nikt... Co mogę dla ciebie...
Co tam?
Rozej... Mogę... Wy... Jeśli...
Brzmi...
Jeśli...
Jaki...
Stare świątynie. Każdy człowiek...
Lub... Z...
O, a...
Pocha...
Nie, kamizelkę mam dobrą. Mógłbym to ten pierścień złotustego kupić, ale jak na razie powstrzymam się jeszcze.
Ono palawer.
Wiesz coś o...
Chcesz porozmawiać? Jestem głodny.
Zob...
Moje miejsce.
Ten zestaw mam mu dać zjebany. Chyba na statek nie wejdę.
A ty gdzie się wy...
Nasta...
Co to, to nie.
Zmy...
Uważaj jak...
No, raczej tak myślę, że niechętnie mnie przepuszczą. Wow, tutaj się rozpukać za.
No dalej, wyłaź! Odejdź, proszę! No dalej, wyłaź!
Proszę. To niezłe prośby. Mogę tu wejść? Skrzynia. Tam się idzie do koszar.
Nie, nie mam teraz czasu.
Nic nie mogę zrobić.
Nie, nie mam teraz czasu.
Hej ty! Co to? Pirat na swobodzie wpływ. Daj mi jeden dobry powód, dla którego nie miałbym...
Komendant mnie...
Pewnie, że znam.
Jak chcesz, ale komendant nie będzie.
No dobra, ale jeśli możesz porozmawiać z komendantem.
Mogę się z nim...
No kurwa, ja myślę.
Ty? Nie masz jakiejś misji?
Szukam. Ma broń, która...
To diabeł! Nie było go na pokładzie. Niech go szle... Zwiadowcy mówią, że wszedł w spółkę z Molukasami. Wszedł do podziemi jakiejś ich pogańskiej świątyni. Chyba nazywają ją...
Aha.
Pójdę...
Mam świątynię pod obserwacją.
Więc dołącz.
Moim obowiązkiem jest chronić Puerto i...
Nie będziesz musiał.
Mam przekazać ci moich protektorów?
A co jeśli broń...
Ta broń to robota samego diabła. Wątpię, by Wrona gdzieś bez niej się... Wszystko, co zostało na pokładzie ducha, to wszyscy zginęli. Poza jednym więźniem, Hawkinsem.
Wiesz może...
Wrona interesuje się Molukasami z jednej... Czarna... To musi być to.
Potrzebuję...
Nie przypłynąłeś tu przecież sam. Gdzie twoi kamr...
Pilnują sta...
Czyli upijają się do nieprzytomności? Jak zwykle, kiedy trzeba dokonać... Bo...
Jesteś...
Wiadomo, że inkwizycja, ale jeśli nie potrafimy wykonać rozkazów, nie... Dyscyplina.
Ja też mam.
Swój chłop. Wysłałem jednego z chłopaków na zwiady do świata. Zobaczmy najpierw, co on ma do... Nazywa się Venturo. Wtedy...
Gdzie twoi zjad...
W świątyni ziemi. Tam, gdzie ukrywa się wrona. Idź do bramy przy... Aguilar ze spokoju.
Czy Hawkins?
Nie, jak dotąd tylko z gry. Może jakiś pirat będzie. Przypilnuj, żeby wiedział, co go czeka.
Pogadam z...
Proszę bardzo.
Potrzeb...
Nasze ostrza znane są ze swej jakości, ale muszkiety powinny.
Co masz dla...
Nie można wykuć dobrego ostrza z miedzi. I potrzebujesz amunicji do pistoletu. Znaj... Ale najlepszy będzie...
Czyli mam pozwolenie, rozumiem.
Nie przesz...
Proszę, nie przeszkadzaj.
Jakiś kłopot?
Muszę sobie...
Może pom...
Nie, w końcu... A przynajmniej...
X D.
Alcazar, trzeba będzie wysłać chłopaków z pewną misją.
Tak jest, panie komendancie.
Macie dla mnie ochotników?
Znam chyba paru specjalistów.
Doskonale.
Szczotkę do włosów zajebałem. Mogę mapę?
Ty bezczelny psie! Nie przeszkadzaj.
Czyli mogę. O, mam wieżę piratów już, fajnie. Jakieś zadanka bym tu porobił najchętniej poboczne. Tutaj coś było właśnie z tym, tym, tym.
Ono palawer.
Dobra, idę tą rację kupić. Żywnościową. Ten zestaw mięska.
W porządku.
Wszystko zostało.
Jeśli masz...
Ono palawer.
Weź to.
Taonga, Guccio.
Pomożesz?
Czym jesteś? Wyglądasz jak pirat.
Sam się nad tym...
Wrona jest kłamcą. Jego działania...
Dlaczego?
Ma moc, ma włócznie Tiwasów.
Harpun tytanów.
Przywoła Tiwasów, jak tysiąc...
Tiwa.
Pogański Guczo. Nic. Tiwasi są wszystkim i są wszędzie, w ogniu, ziemi. Kiedyś zostali ujarzmieni i zapadli w dług.
Tytani.
Skoro Guczo taki...
Co się stało?
Nic dobrego, ani dla twoich ludzi. Tiwasi są źli. Mając włócznie, wrona może... Zrobią...
Muszę go po...
Ci, ale jestem tu uwięziony. Nie mogę...
Co powinienem...
Idź na zachód. Znajdź...
Hani?
Córka Bakira. Ma silne moce wudu.
To niezły silne moce. Idę do tego. Do piracików.
Statek Wron...
A niech to. Przynajmniej wiemy, że dzięki ci.
Rozmawia...
I co?
Protektorzy zaatakowali go i zatrzymali. Wrona uciekł.
Tam.
To chyba jed...
Dobra robota.
Wiem. Chodźmy do dżungli, poszukaj...
W porządku. Przygotujcie się.
Po prostu
Aha. A na statek jeszcze chciałbym wrócić, nie wiem, bo chciałbym się nauczyć otwierania zamków wreszcie w tej jebanej grze. I wreszcie kokos. O, jest małpka. Zadania poboczne trzeba w tej Puerto Isabela zrobić. Jakiś, jakiegoś skarbu bym poszukał chętnie. Rzeczy poboczne naprawdę przydałoby się to porobić. Jeszcze nie czuję się silny. Naprawdę czuję się, że mało rzeczy robię. Ojej, no. Ale się przeraziłem.
Nie wiem, pochodzę sobie nawet i tutaj. Jeśli będzie trzeba. Czego kupiłem tą mapę skarbów ogólnie? Bo jakoś tam kupiłem.
Niczego nie ma tu dla mnie.
Dobra, pierdolę, to wracam do puertu. Dobra, w następnym odcinku coś tam porobimy. Nie wiem co jeszcze.